Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat wakacyjnego eventu, podczas którego będziecie mogli zgarnąć naprawdę wiele darmowych nagród, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no i jeżeli ten film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, czy uda nam się tutaj dobić tysiąc czterysta właśnie takowych łapeczek do góry, a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także witam was oczywiście w giereczce i na samym początku naprawdę fajna informacja, że w sklepie z przedmiotami już możemy zakupić zestaw Among Us, w którym mamy chociażby emotkę, jak i również plecak. No i oczywiście jest to informacja bardziej dla osób, które ostatnio w Fortnite'a nie grały, bo na przykład są na jakimś wyjeździe czy cokolwiek takiego, e, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Ogólnie to cały zestaw kosztuje sześćset fałdolców i w ogóle to ten plecak jest według mnie naprawdę bardzo ciekawy. Ale również ciekawe jest to, co wydarzyło się na wodospadzie rzeczywistości, gdyż, moi drodzy, tak zwane Dador po prostu zostały otwarte. No i mamy tutaj po prostu wejście, mieliśmy tutaj wcześniej kamienie, które miały pięć trylionów H P, no i oczywiście w środku znajdują się, po prostu mamy tutaj kosmitę, no i również dwóch pomagierów, którzy wcześniej byli już dostępni, także naprawdę bardzo ciekawie i w sumie o tym już wiedzieliśmy praktycznie od samego początku, jak to się pojawiło w grze, gdyż był właśnie błąd, który umożliwiał nam właśnie dostanie się do tego oto miejsca po prostu przedwcześnie. Także naprawdę bardzo ciekawie, ale tak czy siak graczom udało się właśnie zniszczyć ten oto kamień. Także to też dobra informacja. Ale to są rzeczy, które większości osób już zapewne wiedziało i teraz przechodzimy sobie do takich właśnie świeżych newsów i na samym początku mamy to, że do Fortnite'a najprawdopodobniej niedługo trafi kolejna postać z właśnie uniwersum Spidermana, a mowa tutaj właśnie o Gwen Stacy. I tak, yy, ogólnie no to ostatnio wyciekło parę, że tak powiem, okładek komiksów właśnie Fortnite'a i na jednej z nich właśnie widnieje takowa Gwen Stacy, co może oznaczać tylko i wyłącznie to, że takowa prędzej czy później w Fortnite się pojawi i myślę, że to w sumie nawet dość niedaleka przyszłość i wtedy będziemy mieli ją właśnie w sklepie z przedmiotami. Przy okazji może mi się wydawać też, że właśnie Epic Games da tutaj turniej, w którym będziemy ją mogli zdobyć totalnie za darmo. Oczywiście przedwcześnie również, no ale będziemy musieli w tym turnieju się troszeczkę postarać. Najzwyczajniej w świecie będziemy musieli zdobyć po prostu wysokie statystyki w tym turnieju. No i właśnie Gwen Stacy jest z tego samego uniwersum, co właśnie pan Miles Morales. Więc kto wie, możliwe, że w końcu zostaną wypuszczeni i w końcu doczekamy się tak zwanego Miłosza Moralnego na polu bitwy Fortnite'a. No tak, już było naprawdę przez dość spory okres czasu o nim mówione, a ten finalnie się do, do dzisiaj nie pojawił, więc yy, miejmy taką nadzieję, że ten już niedługo zawita właśnie u nas w giereczce. Ja jak najbardziej czekam, jeżeli będą jakieś update'y w sprawie Gwen i w sprawie właśnie Spidermana Miles Morales, to oczywiście o wszystkim was poinformuję, więc subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem.
Rzecz, o której również definitywnie musicie wiedzieć, to to, że właśnie już niedługo w Fortnite pojawi się aktualizacja. Oczywiście mowa tutaj o tym wtorku, który teraz nadchodzi. I to właśnie wtedy pojawi się aktualizacja dwadzieścia jeden kropka dziesięć, która wprowadzi nam masę zmian do Fortnite'a, gdyż będzie to większa aktualizacja, a nie taka, co była ostatnio, która praktycznie no, nic nam nie wprowadziła. No poza w sumie właśnie przyczepną rękawicą i paroma zmianami w właśnie balansie broni. Ale moi drodzy, aktualizacja ta definitywnie wprowadzi nam właśnie jakąś nową broń i możemy się spodziewać tego, że będzie to właśnie coś, co jest na zwiastunie Fortnite'a, a mowa tutaj o czymś, co strzela takimi dość ciekawymi dyskami. E, więc wydaje mi się, że to może być chociażby jedna z broni, które się wtedy pojawią. Tym bardziej jest naprawdę, ale to naprawdę wiele przypuszczeń, że w tej aktualizacji, czyli dwadzieścia jeden dziesięć, zostaną również dodane motocykle, o których w sumie od początku tego sezonu jest dość głośno, ze względu na to, że mamy informacje na temat tego, że Epic Games nad czymś takim jak właśnie motocykle po prostu pracuje. Więc yy, no myślę, że to w sumie nie jest jakoś trudne do dodania, ze względu na to, że ma, mają one mieć taką samą animację jeżdżenia, jak na przykład mają te zwierzęta. E, także e, no tutaj jakiegoś myślę, że trudu nie będzie i te motocykle dość szybko się w grze pojawią. Ale definitywnie to, co będzie najlepsze i zostanie dodane również w tej aktualizacji, to oczywiście wakacyjny event, tak zwane letnie wydarzenie, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Ogólnie no to w tym roku wydarzenie to będzie miało nazwę No Sweet Summer, także e, tak, tak to właśnie będzie wyglądało. Mamy również grafikę promocyjną, którą teraz widzicie na ekranie, no i przy okazji no to zapewne jak to wydarzenie się już pojawi, to będziemy mieli po prostu powracające jakieś stare wakacyjne skórki oraz zapewne jakieś nowe. I ogólnie no to rok temu mieliśmy naprawdę, ale to naprawdę wiele tak zwanych remodeli, czyli po prostu jakiegoś skina, który kiedyś był dostępny, tylko że tym razem go, że tak powiem, przywrócili w innym wariancie. Tak jak na przykład mieliśmy wakacyjnego Midasa. I ogólnie no to właśnie są skiny z ankiet, które są również takimi remodelami tych starych skinów. No i yy, widzicie teraz na ekranie. I możliwe, że w większości z tych, yy, albo w sumie no chociażby połowa z tego, pojawi się w sklepie z przedmiotami właśnie podczas tego wakacyjnego wydarzenia. Także naprawdę bardzo fajnie. Tym bardziej no to również otrzymamy właśnie w ramach takowego wakacyjnego wydarzenia również po prostu jakieś wyzwania, w ramach których będziemy mogli zdobyć darmowe nagrody. Ogólnie no to właśnie gracze spekulują i w sumie też jest naprawdę wiele, że tak powiem, takich czynników, że będzie to po prostu czternaście tych darmowych nagród, czternaście wyzwań, ze względu na to, że Fortnite zazwyczaj coś takiego daje. No bo pierwszy event z wakacjami w Fortnite nosił nazwę czternaście dni lata, więc e, tutaj również pewnie przez dwa tygodnie będziemy mieli jakieś wyzwania, no i będziemy sobie mogli jakieś darmowe przedmioty zdobywać. Ogólnie no to oczywiście za te przedmioty może być dosłownie wszystko, ale gracze spekulują i w sumie mają takie teorie, że na pewno będzie to jakiś kill-off, będzie emotka, przy okazji jakieś graffiti, malowanie, no i najprawdopodobniej dostaniemy również jakiegoś expa w tych wyzwaniach, także yy, no Naprawdę całkiem ciekawie. Ogólnie no to dosłownie wszystko może być jako nagroda z właśnie tego e, wydarzenia, także e, tutaj dokładnie, dokładnego potwierdzenia nie mamy, ale tak czy siak wydaje mi się, że wszystkich dokładnie tutaj nagród będzie właśnie czternaście. Także czekamy i zobaczymy jeszcze, jak one będą wyglądały, lecz no wiadomo, z roku na rok to pewnie będzie to coraz lepiej wyglądało. E, także ja jak najbardziej nie mogę się doczekać, no i w sumie też nie mogę się doczekać tej aktualizacji, gdyż e, troszeczkę już ten <laughs> sezon zaczyna mnie nudzić, gdyż no nie ma właśnie tego update'a, w sensie to, w sumie to był jeden update, który wprowadził jedną rzecz. E, no i to tak naprawdę jakoś strasznie dużo nie zmieniło, e, dlatego ja jak najbardziej czekam. Ze względu na to, że jak będzie nowy update, to oczywiście pojawią się jakieś nowe po prostu rzeczy w Fortnite. Będziecie mieli wtedy po prostu więcej newsów, bo na pewno w plikach gry pojawi się wiele ciekawych rzeczy, o których będę mógł powiedzieć w filmie. Bo od ostatniego w sumie filmu to jedyne, co się tak naprawdę nowego pojawiło, to ta właśnie Gwen. E, no i w sumie o Among Usie to raczej każdy w sumie, kto gra w Fortnite'a, to wie. E, albo chociażby interesuje się sklepy z przedmiotami. No i w sumie o Dador również też mówiłem gdzieś w paru poprzednich filmach. Także tak to mniej więcej wygląda. Więc moi drodzy, wakacyjne wydarzenie mam nadzieję, że będzie teraz w sumie jako jedno z lepszych. No bo w sumie z roku na rok Epic Games oczywiście robi naprawdę wielki progres, także myślę, że tutaj również będzie po raz kolejny progres zrobiony. E, no i co, moi drodzy? A, jeszcze naprawdę bardzo ciekawy koncept, który również mógłby pojawić się w grze na wakacje. A najdokładniej przerobione bronie, tylko że w klimacie wakacji. Tak, y, mamy tutaj chociażby teraz na ekranie taką wakacyjną pompkę i według mnie zobaczyć taką na przykład zamiast tego strikera, którego ja mam na przykład przy sobie teraz, według, według mnie byłoby to coś naprawdę <laughs> bardzo ciekawego i na pewno urozmaiciłoby to te wakacje e, troszeczkę bardziej według mnie, więc e, ja jak najbardziej czekam, aż Fortnite coś takiego wprowadzi.